Złapię, złapię, no co, mogę złapać, mogę złapać, mogę złapać, mogę? Mogę złapać? Mogę złapać? No co? Sionik! Sionik! Sonia! Złapię Sonię! Złapię, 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 złapię! Mam, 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 mam. No uciekaj! Złapię, złapię, złapię! Złapię, złapię, ojej, złapię, złapię! Złapię moją Sonię. Już biegnę, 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 biegnę. Jakiś paproszę. O tak. Czeszemy moją gwiazdeczkę, tak?
Dzień dobry. Ojej, jak kto to do mnie idzie? Kto to do taty idzie? Ojej już. Ojej, ojej. Soniu.
Sonia! Sonia! Co? Takie A? Musisz z tej strony ją wziąć.
Dlaczego nie chcę?
Tutaj, no zobacz jak ona.
No to się za chwilę się znowu odwróci, no misia.
Sonik! Sonik, Sonik, Sonik! Zgrabna ta pupulka.
Jak idzie szybciutko, nie?
No.
Tak?
Idę moje malutkie. Idę moje malutkie. Sonia, kto tam jest? To tata? Tata ma kamerę?
Kuku, ojej, kto do mnie idzie? Ojej.
Do mnie idzie, a nie do ciebie.
O, zaczynasz wojnę.
Gdzie ty do śmieci idziesz?
Tak idzie szybciutko sobie.
Panna, gdzie ty idziesz?
Piłkę?
Panna! O, pani idzie po piłeczkę. O, o, o. Nie nagrywaj tego pudełka. O, no. No proszę, zawracamy. Zawracamy. Opka i tu.
Chodź. O, jak idzie, jak szybciutko, zobacz, mamusiu. Ojejuś. Chodź, chodź. Ojej.
Sonik! Sonik! Piłka!
Jak rączką pokazuje.
Piłka, tak, widzę, tu jest. O! O, tak, ona też by chciała. No chodź, chodź, chodź. Piłeczka, tak? O, cio!
Może żeby się tak nieraz do tyłu musi przytrzymać.
O, wiem. Może uważać. Rzuć piłę do mamy. Gdzie piła? O tak? Pokazujesz paluszkiem, tu piłka? Już podaję ci, proszę, kochanie, ale paluszkiem nie można pokazywać. Chociaż póki nie umiesz mówić, to jeszcze jesteś usprawiedliwiona. Ale masz piłkę. Rzuć mamuni piłkę, Soniu. Gdzie mama? Sonia, gdzie mama? O, zajęta. Sonia, gdzie mama? Jedzie autkiem? Nie, mamusia tu siedzi. Tu mama siedzi. Nie do buzi brudna.
Ojej.
Sonia, rzuć mi piłkę.
Jak ładnie ją trzyma tą piłkę.
Sonia, rzuć mamusi piłeczkę. O, jak ładnie Sonia.
Nie, jak już. Ach ty lale.
Sonia.
Około 8 miesięcy jak już zaradna. 6, 9, 8,5. Żeby tam brudnie uderzyło się. A, idzie.
Piu, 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 piu. Piu, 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 piu.
Jak sobie potrafi podciągnąć już, nie? Tak wiesz. Już wie jak to.
A teraz do tatusia się odwróć troszkę. O, tak. No. Chodź, Sonia.
Sonia chodzi swoimi drogami.
Ale pokaż swoje 6 zębów. No chodź. Oj, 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 oj. No chodź. A gdzie piesek ma oczka? Chodź, pokaż mamusi. Gdzie ma piesek oczka? No musisz podejść, żeby pokazać. Musisz podejść. No chodź do mamusi troszkę, chodź. Chodź do mamuni. No chodź. Słonko. Chodź tu. No chodź.
Gdzie uciekasz? Co tam jest ciekawego? Zaglądasz.
Gdzie babcia? Nie ma babci?
Nie ma?
Nie ma, rączki rozkłada, nie ma babci. No to wie, tam właśnie jest ma instynkt, że babcia tam często siedzi i tak szuka może. Gdzie babcia?
Chodź tu, Sonik, zobacz. Piesek, ale fajny. Piesek się trzęsie z zimna? Chory na febrę. Sonia, zobacz, a co ma mama? Piłka. Gdzie piłka?
Kto tu? Kto tam? Ojej, kto to tak pędzi? Ojej, kto to przyszedł do nas?